Mój najlepszy przyjaciel ukradł mi dziewczynę. Michał i ja znaliśmy się od podstawówki. Jak bracia, wspólne kanapki, ściąganie, tajemnice. Kiedy w liceum poznałem Olę, od razu ich sobie przedstawiłem. To mój człowiek, powiedziałem, klepiąc go w ramię. Na początku wszystko było super. Chodziliśmy we trójkę do kina, na lody. Michał był jak bezstronny sędzia, gdy Ola i ja się kłóciliśmy. Nie dramatyzujcie, to tylko głupia sprzeczka. Mówił i rozładowywał napięcie. Z czasem coś się zmieniło. Ola częściej spotykała się z Michałem. Tylko kawa albo pomaga mi z matmą, ty i tak tego nie ogarniasz. Pewnego dnia odwołała randkę, bo niby źle się czuła. A wieczorem Instagram. Ola i Michał w restauracji. Śmiechy, kieliszki. Zadzwoniłem. Co to miało być? Tylko kolacja przyjacielska. Rzuciła zbyt szybko. Miałam zły dzień. A ja? Ty zawsze wszystko komplikujesz. Następnego dnia podszedłem do Michała. Co ty robisz, stary? Westchnął. Nie chciałem tego, ale coś między nami jest. Ja i Ola. Pasujemy do siebie. Ola nawet nie udawała skruchy. To się po prostu stało, powiedziała bez cienia żalu. Najgorsze? Michał wrzucił ich wspólne zdjęcie. Pocałunek na tle zachodu słońca. Podpis: znalazłem swoją drugą połówkę. W szkole zostałem sam. A oni? Cóż, podobno prawdziwa miłość usprawiedliwia wszystko. Nawet zdradę przyjaciela.